Witam Was na kanale Moc Drewna. W filmiku z cyklu Akademii Budownictwa Szkieletowego opowiem Wam o tym, jak ustawić ścianę względem fundamentu. Zapraszam do oglądania. Dzisiaj odpowiem Wam na jedno z pytań, które zadajecie. Dotyczy ono ustawienia, i ociep- ustawienia ściany i ocieplenia fundamentu. Jak ustawić ścianę na krawędzi fundamentu i jakie, jaką izolację termiczną zastosować na, obwodowo na fundamencie, żeby nam się to wszystko zgadzało ze ścianą. Mam tutaj taki model fundamentu. Założymy, że to będzie nasz fundament, nasza płyta fundamentowa, nasz fundament tradycyjny i chcemy tutaj postawić ścianę szkieletową. Ten kawałek styropianu jest to nasza izolacja termiczna obwodowa, którą chcemy docieplić fundament. I teraz pytanie, jakie zadajecie, to jest właśnie, jak ustawić ścianę szkieletową względem tego, tej izolacji. Oczywiście najpierw powinniśmy położyć papę na fundamencie i układamy ją równo z betonem. Nie równo z izolacją, tylko równo z betonem, tak jak jest na krawędzi betonu. I teraz kwestia jest taka, jak mocować tą pierwszą podwalinę, no i oczywiście całą ścianę. Czyli gdy zastosujemy takie rozwiązanie, że cała konstrukcja będzie równo z krawędzią betonu, to tutaj jest ryzyko, to tutaj jest ryzyko, że będzie mostek termiczny, tak? Wiadomo, że chcemy, musimy docieplić fundament z boku i w takim układzie, jeżeli tak jak ja tu mam, akurat mam trzy centymetry X P S a, ale na przykład niektórzy chcą mieć dziesięć centymetrów i elewację wentylowaną, no to jest duży problem, jak te powietrze tam wpuścić, skoro konstrukcja jest tak daleko cofnięta od krawędzi. Bo wiadomo, że tu kolejnymi warstwami jest tylko poszycie łaty i elewacja. Jeżeli damy dziesięć centymetrów ocieplenia na fundamencie, no to bardzo dużo nam to zasłoni i nie będzie pasować. Rozwiązaniem jest wysunięcie konstrukcji poza fundament i tak jak ja tu mam belkę sto dziewięćdziesiąt pięć, czyli dwadzieścia centymetrów, śmiało możemy wysunąć pięć do sześciu centymetrów, to jest mniej więcej tyle, bez ryzyka, że utracimy jakieś właściwości konstrukcyjne, albo że nam się po prostu, że konstrukcja nie uniesie tego ciężaru, że te oparcie będzie zbyt małe na betonie. To wystarczy przy tym, przy tej szerokości. Jeżeli chcecie zastosować, co najczęściej stosujecie, słupek czterdzieści pięć, sto czterdzieści pięć milimetrów, czyli ten standardowy przekrój, który większość z Was stosuje, no to bym proponował maksymalnie wysunąć go cztery centymetry. Czyli w tym układzie przynajmniej jedenaście centymetrów jest na betonie. I to absolutnie też wystarcza dla konstrukcji domu. I wtedy, jeżeli wysuwamy cztery centymetry, załóżmy, że tak tu mamy. Mam tutaj e, płytę izolacji trzy centymetry na fundamencie. Jeżeli to by było dla Was za mało, śmiało możecie dać pięć centymetrów, ponieważ tu jeszcze dojdzie e, jakieś poszycie, tak? Płyta poszycia. Może mam tu gdzieś mniejszą. Nie mam. Płyta poszycia przyjdzie, która daje nam kolejny centymetr i śmiało do tej wartości, czyli do cztery plus pięć przecinek dwa, pięć centymetrów śmiało można wtedy zastosować ocieplenia fundamentu. Ocieplenia bardziej, tu myślę o płycie fundamentowej, bo płytę fundamentową jest troszeczkę trudniej nam docieplić obwodowo. W takim układzie przy, przy ścianie sto czterdzieści pięć milimetrów, poszyciu dwanaście możemy zastosować pięć centymetrów X P S. Jeżeli chcemy jeszcze więcej zastosować, możemy zastosować grubsze poszycie, na przykład z takich płyt z włókna drzewnego. Ona ma już cztery centymetry, można je też dostać sześć centymetrów. One są dodatkowo do tynkowania, jeżeli ktoś chce mieć tynk. To wszystko Wam pozwala uzyskać większe ocieplenie na krawędzi, na krawędzi e, fundamentu. Jeżeli cały czas to będzie dla Was za mało, a nie mamy możliwości już tutaj mm, przesuwać się i nie chcecie zastosować grubszego poszycia, oczywiście zostaje opcja zrobienia dodatkowego rusztu na zewnątrz budynku. Ten ruszt dostosowujemy wtedy w ten sam sposób szerokością do tego, jaką izolację mamy zaprojektowaną na fundamencie, czy jaką chcemy zastosować. I wtedy śmiało możemy się cofnąć z tą konstrukcją, bo to jest bardziej optymalne rozwiązanie, oczywiście jak cała konstrukcja leży na betonie. I wtedy możemy konstrukcję inaczej, wtedy możemy ten ruszt sobie śmiało dokładać, dokręcać, powiększać tą izolację termiczną i wtedy dopiero robić szczelinę wentylacyjną i elewację, elewację wentylowaną. Czy to będzie drewno, czy to będzie tynk, bez różnicy. Chodzi o to, by te powietrze, które ma tam wejść między elewację a ścianę, było tutaj, miało tutaj dojście. I oczywiście wizualnie najlepszą opcją jest, jak ściana budynku wystaje ponad cokół. Wizualnie jest to najlepsze estetycznie i oczywiście też daje nam to taką przewagę, że jeżeli deszcz mocno zacina na ścianę, to ta woda jednak jest troszeczkę odpu-, odsu-, odsuwana jest troszeczkę od cokołu, co pozwala, że ona się tam skrapla gdzieś z boku i nie działa bezpośrednio nam na tynk. Troszeczkę inaczej się to ma, jeżeli stosujemy elewacje tynkowane z dociepleniem budynku, czyli mamy tą ścianę szkieletową i dokładamy na przykład tutaj wełnę na zewnątrz, tak? W moim przypadku nie mam wełny elewacyjnej, mam zwykłą, ale jeżeli ją będziecie przykręcać płyty elewacyjne na zewnątrz szkieletu, to wtedy najbardziej prawidłowo jest, gdy izolacja termiczna fundamentu jest równo z izolacją termiczną ściany. Oczywiście tam też trzeba zastosować listwę startową, która nam te dwa różne materiały będzie oddzielać. Nie możecie tynkować cokołu i ściany w jedną płaszczyznę, ponieważ na połączeniach na pewno wystąpią pęknięcia. Musicie użyć listew startowych, listew dylatujących, tak by te dwa materiały od siebie oddzielić. Oczywiście też jest dobrze, żeby troszeczkę jednak wełna wystawała poza, e, poza ten styropian, poza X P S, bo X P S to nie styropian. I jeszcze e, co mogę powiedzieć? W przypadku, gdy nie macie tych wszystkich możliwości albo nie chcecie e, ściany nadbudowywać rusztami, nie chcecie jej docieplać jakoś dodatkowo od zewnątrz, że niby konstrukcja, którą zaplanowaliście, ma Wam absolutnie wystarczyć, a boicie się jednak tych mostków termicznych w, w tym tutaj miejscu, przy fundamentach tradycyjnych jest możliwość ściany fundamentowej docieplenia od środka także, czyli tutaj dajemy sobie trzy, cztery, pięć centymetrów styropianu czy X P S-a i od środka tak samo możemy dać. To dodatkowo nam odizoluje zimno, zimno od reszty budynku. Ochroni nam też tą, bardziej połączymy ten, tą izolację termiczną wewnętrzną ściany z izolacją wewnętrzną pod posadzką. Drugim rozwiązaniem jest zastosowanie ocieplenia jeszcze na płycie fundamentowej lub na posadzkach, które mamy w tradycyjnym fundamencie. Robimy dodatkowe ocieplenie i wylewki, które spowodują, że zakładając, że to jest nasza Podwalina, to będzie nasza ściana. Dołożymy sobie docieplenie posadzki. Tak. I tutaj będzie jeszcze wylewka. Tu będą słupki z izolacją termiczną, czyli tu nam się to wszystko fajnie zamyka i nie będzie mostków termicznych. Jest to jedno z rozwiązań i wielu z Was stosuje dodatkowe wylewki, dodatkowe ocieplenie, żeby ułożyć sobie ogrzewanie podłogowe w wylewkach. Także tutaj też wtedy, że tak powiem, wystarczy symboliczne ocieplenie krawędzi obwodowe fundamentu, ponieważ całość będzie zamykana ze ścianą. Izolacja termiczna będzie się łączyła wtedy z izolacją termi- ściany. Izolacja termiczna ściany będzie się łączyła z izolacją termiczną podłogi. Także tutaj nie będzie wtedy żadnych mostków i te ciepło zostanie w budynku. Jeżeli chodzi jeszcze o inne rozwiązania, to e, przedstawiam Wam kilka grafik, jak to wygląda, jeżeli chodzi o stropy mm, nad gruntem, czyli stropy drewniane, bo możecie mieć także ściankę fundamentową i zrobić sobie strop drewniany na niej. Jest to o tyle fajne, że w takim układzie, gdy macie belki stropowe czy podłogę nad gruntem drewnianą, wtedy tutaj tą izolacją termiczną dochodzicie do samego fundamentu. Jeżeli tu chcecie dać dziesięć centymetrów styropianu, to po prostu belki wysuwacie dziesięć centymetrów i ściana na nich się może opierać wtedy równo i pozwala Wam to do, dużo lepiej doizolować fundament. Zresztą e, zobaczcie sobie przekroje. Są to przekroje właśnie e, dla fundamentów e, drewnianych, dla fundamentów, które są stosowane w Skandynawii i dla klasycznych fundamentów. Tu jak widzicie jest przekrój dla fundamentu, który jest z belek drewnianych. W tym przypadku akurat nie ma wysuniętych tych belek, ale mniej więcej widzicie, że to można w ten sposób zaizolować. I izolacja bardzo łatwo łączy się ze ścianami. Fundament może być tak naprawdę zimny, chociaż w tym przypadku tutaj mamy, że fundament jest pod spodem, po prostu jest przestrzeń powietrzna, która dodatkowo izoluje cały strop. Ale tak to wygląda, jeżeli chodzi o połączenie właśnie izolacji termicznej podłogi z izolacją ściany. Nie mamy tu żadnego mostku termicznego. Fundament możemy także dodatkowo docieplić, także w tym nie ma problemu. Tutaj dodatkowy przekrój przez tą warstwę dla izolacji właśnie fundament, z fundamentu dodatkowego. Mamy ścianę fundamentową docieploną z obydwu stron i na tym są belki. Mogą to być belki dwuteowe, jeżeli chodzi o strop, mogą to być belki drewniane i jak widać na tym przekroju jest, nie ma problemu z dostępem powietrza pod elewację i z dosyć grubą izolacją termiczną i fundamentu, i ścian. Także takie rozwiązanie jest bardzo proste, jeżeli chodzi o fundamenty nad podłogą, o stropy crawl space. Także Tutaj mamy przekrój fundamentu, który jest standardowo używany w Norwegii, w Skandynawii. Mamy docieplony fundament z zewnątrz, ale zobaczcie, jak jest docieplony od wewnątrz. Także jest docieplony od wewnątrz, ścianka fundamentowa i także pod posadzką. Zwróćcie uwagę, jak jest osadzony centralnie cały szkielet na tej ścianie i też mamy bezpośredni wlot powietrza pod elewację. Oczywiście te rozwiązania tutaj e, wyglądają troszeczkę inaczej. Dostosować trzeba się oczywiście do warunków gruntowych. E, w Polsce na pewno będzie stopa fundamentowa i tak dalej, ale jest to jedno z rozwiązań, które Wam pokazuje, jak można właśnie ścianę wysunąć e, względem samego fundamentu i też będzie bardzo dobrze to rozwiązane. A tutaj w trzy D podobne, to już są systemowe fundamenty. Docieplamy je z dwóch stron ściany fundamentowe i docieplane są także posadzki od spodu. Są tutaj też pokazane wszystkie warstwy właśnie. Ten kominek odprowadza gazy, które wydobywają się z ziemi i mogą się zbierać pod budynkiem. Chodzi tu o gaz radon, który bardzo powszechnie występuje w Skandynawii. I tutaj mamy fajny przekrój właśnie, też docieplenie fundamentu z połączeniem docieplenia posadzki. Na tym jest betonowa wylewka. Mam nadzieję, że ten krótki filmik Wam rozjaśnił trochę sprawę. Takie rzeczy są tak naprawdę po stronie Waszego architekta, Waszego projektanta, który będzie Wam to projektował wszystko. Mam nadzieję, że jeżeli on tego nie wie, powiecie mu, jak to mniej więcej zrobić, jak chcecie mieć to zrobione, wybierzecie najlepsze rozwiązania i najlepsze materiały. Ja oczywiście zachęcam do lajkowania, subskrybowania i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!